Witam serdecznie, Maciej Biskup, zapraszam na informacje Legnickiej Telewizji DAMI. A dziś w programie. Czy ptasia grypa może dotrzeć do Legnicy? Weterynarze alarmują. Smog nad Legnicą. Jak radzić sobie z zanieczyszczonym powietrzem? Powiatowy Inspektorat Weterynarii ostrzega przed ptasią grypą. W Polsce natrafiono już na 28 ognisk wirusa i choć żadne nie było na Dolnym Śląsku, to jednak lekarze weterynarii alarmują, że choroba może pojawić się w całym kraju. Hodowcy z naszego regionu mogliby ponieść bardzo duże straty. Wirus przenoszony jest głównie przez dzikie ptaki. Ptasia grypa znowu w Polsce. Na razie na jej ogniska natrafiono na Lubelszczyźnie i Podkarpaciu, ale jak twierdzi Powiatowy Inspektorat Weterynarii, zagrożenie jest realne również dla całego kraju.
No jest to w jakiś sposób realne, dlatego że jest zagrożenie na całą Polskę. Wiele krajów Europy walczy z tą samą chorobą. Natomiast my tutaj prowadzimy szeroko zakrojoną akcję informacyjną wśród hodowców.
W całym kraju odnaleziono już 28 ognisk ptasiej grypy, a o zagrożeniu informowani są lekarze weterynarii.
Zostaliśmy ostrzeżeni, wszyscy lekarze wolnej praktyki, o sytuacji, która wiąże się z chorobami zakaźnymi dotyczącymi ptactwa.
Wykrycie wirusa mogłoby spowodować włączenie lekarzy weterynarii wolnej praktyki do działań mających na celu zwalczenie epidemii. Dla hodowców naszego regionu ptasia grypa oznaczać mogłaby duże straty.
Straty w przypadku na przykład choroby byłyby niepowetowane. Wtedy całe ognisko, tak to się fachowo nazywa, czyli cały w tym wypadku kurnik musi ulec zniszczeniu.
A wielkopowierzchniowych kurników w sąsiadującej z Legnicą gminą Prochowice jest kilkadziesiąt. Jednak najważniejsza ma być profilaktyka, o której hodowcy już wiedzą.
Mają przygotowane maty dezynfekcyjne, zmieniają obuwie, zmieniają ubrania, którym przychodzą na fermę, żeby zajmować się ptakami. No i przede wszystkim mają szczelne drzwi, szczelne okna.
Bo ptasią grypę przenoszą przede wszystkim dzikie ptaki. Weterynarze apelują o czujność i alarmowanie, gdy dostrzeżemy martwe ptactwo. Zima dopadła wszystkich, ale najmocniej zdaje się dawać we znaki kierowcom. Niemiła niespodzianka w postaci akumulatora bez życia zdarza się coraz większej ilości zmotoryzowanych legniczan. Radzimy, jak prawidłowo odpalić pojazd na kable rozruchowe.
Wysokie mrozy nocą sprawiają, że o poranku wielu kierowców nie usłyszy dźwięku odpalonego samochodu. Akumulatory odmawiają posłuszeństwa i choć można skorzystać z pomocy Legnickiej Straży Miejskiej, która w miarę możliwości podjedzie i pomoże uruchomić pojazd, to zdarza się, że chcemy szybko skorzystać z prądu w aucie sąsiada. O czym trzeba pamiętać? Jak mówią specjaliści, przede wszystkim o zapoznaniu się z instrukcją uruchamianego pojazdu. Różnice mogą być znaczne.
Czasami jest tak, że samochód będzie uruchamiany na kablach zarówno dawcy, jak i odbiorcy prądu przewody będą podłączane do klemy plusowych i minusowych, aczkolwiek w większości pojazdów klemę minusową tak naprawdę zastępuje masa pojazdu na samochodzie odbiorcy. No, powinniśmy też dobrać odpowiednią grubość przewodu rozruchowego tak naprawdę do pojemności akumulatora, no i do samej pojemności mocy silnika uruchamianego w pojeździe, ponieważ najtańsze kable w hipermarketach często bywają po prostu zbyt cienkie, potrafią się przegrzać, przepalić. Przewód powinien być dosyć gruby, żeby umożliwić nam bezpieczny rozruch i szybki przede wszystkim rozruch.
Kiedy znamy już parametry i mamy odpowiednie kable rozruchowe, można zacząć działać. Koniec kabla rozruchowego podłączamy do bieguna dodatniego w samochodzie dawcy. Potem podłączamy go do bieguna dodatniego w samochodzie biorcy. Drugi z kabli przyłączamy do bieguna ujemnego akumulatora samochodu dawcy. Drugi koniec zaś tegoż kabla podłączamy do masy samochodu biorcy.
Producenci podają różne kwestie, na ogół są to kwestie bezpieczeństwa, chociażby żeby nie doszło powiedzmy do zaiskrzenia w przypadku podłączania bezpośrednio kabli z jednego akumulatora do drugiego.
Kiedy już podłączyliśmy kable, to właściwie większość pracy za nami. Pamiętajmy, że silniki benzynowe nie potrzebują wiele prądu, diesle zaś przeciwnie.
Samochód dawcy akurat pracuje, więc możemy mu troszeczkę podnieść obroty, żeby powiedzmy wzrósł prąd ładowania z alternatora. Oczywiście też nie we wszystkich samochodach dawcy będzie to działało, dlatego że gro samochodu ma w tej chwili inteligentne tryby ładowania, więc on tak naprawdę ładuje akumulator głównie wtedy, kiedy hamuje silnikiem bądź kiedy jest bardzo duży pobór prądu. Ale załóżmy, że tu akurat tak działa i wtedy po prostu podnosimy tutaj troszkę obroty, czekamy chwilę, aż on złapie troszeczkę napięcia i próbujemy uruchomić pojazd.
Zdawałoby się, że po sprawie i można jechać. Tym razem na pewno. Warto jednak pamiętać, że zima jeszcze potrwa, więc może czas pomyśleć o nowym akumulatorze?
W ostatnich dniach dochodziło do nas wiele informacji na temat fatalnego stanu powietrza w naszym kraju. Skąd bierze się smog? Jak dbać o nasze powietrze? Jak wygląda sytuacja w samej Legnicy?
W Legnicy w niedzielę występował wysoki stan pyłu PM10 w powietrzu. To pył zawieszony, którego średnica jest najmniejsza i nie opada od razu. Jego stężenie było przekroczone nawet 4 lub 5-krotnie, lecz nie on jest największym zagrożeniem dla mieszkańców Legnicy. Dużo groźniejszy jest benzoalfapiren.
Okazuje się, że od czasu, kiedy to zanieczyszczenie jest przez nas monitorowane, no to niestety przy tej wartości 1 nanograma docelowej za 2015 roku ta wartość średnia wyniosła 5,5 nanograma na metr sześcienny.
Jednak w czasie letnim stężenie tego związku jest w normie, dlatego w sezonie grzewczym wartości benzoalfapirenu mogą być przekroczone nawet o 1000%. Sam smog to nie tylko pyłki znajdujące się w powietrzu. Wszystko zależy od prędkości wiatru oraz temperatury. Gdy jest chłodniej, więcej ludzi pali w piecach. Gdy do tego dojdzie brak wiatru, robi się niebezpiecznie.
Po to, żeby to był ten smog taki, o którym dużo mówimy, na ten to muszą zaistnieć warunki typu wilgotne powietrze plus te duże zanieczyszczenia, nie tylko PM10 moim zdaniem.
Wszystko zależy od nas samych. Najwięcej niebezpiecznych związków pochodzi z naszych pieców. Kolejna część to spaliny z naszych aut. Według Urzędu Miasta w 2015 roku w Legnicy było 14,5 tysiąca źródeł ciepła, które korzystają z paliwa stałego, czyli węgla lub drewna. Piece kaflowe cały czas można wymieniać.
Do końca 2016 roku swoje wnioski złożyło 511 mieszkańców Legnicy. Dofinansowanie otrzymało już 361 i jest to niebagatelne dofinansowanie, bo ta kwota grubo przekracza 1,5 miliona złotych.
Powietrze w Legnicy we wtorek się poprawiło. Wszystko na bieżąco można monitorować w internecie. Nie powinniśmy otwierać okien i uprawiać sportów na świeżym powietrzu, gdy znów nie będzie wiatru, a temperatura spadnie i ludzie będą palili w piecach. Może się to wydarzyć w przyszłym tygodniu.
A teraz dobre wieści dla przyszłych kierowców. Zmiany, jakie zapowiadano w ubiegłym roku, nie weszły w życie wraz ze styczniem 2017 roku. Nowości ustawowo będą obowiązywały dopiero od 4 czerwca 2018 roku.
Egzaminy jak na razie odbywają się na starych zasadach. Nowi kierowcy nie muszą się martwić, że obejmą ich nowe ustalenia, a szykowało się kilka istotnych zmian.
Najważniejsze zmiany, które wejdą w 2018 roku, będą dotyczyły okresu próbnego dla młodych kierowców, czyli między innymi uczestniczenia w szkoleniach praktycznych i teoretycznych między czwartym a ósmym miesiącem posiadania prawa jazdy dla młodych kierowców. One będą dotyczyły tematyki zagrożeń w ruchu drogowym.
W okresie próbnym młodzi kierowcy będą musieli jeździć z określoną prędkością.
Będą młodzi kierowcy musieli jeździć z pojazdami oznaczonymi zielonym liściem.
Dodatkowo będą pewne ograniczenia, jeżeli chodzi o prędkości maksymalne dla tych nowych kierowców. To jest w obszarze zabudowanym ograniczenie do maksymalnie 50 km na godzinę, poza obszarem zabudowanym do 80 km na godzinę oraz na autostradach i drogach ekspresowych dwujezdniowych do 120.
Ci, którzy zdobędą uprawnienia po 4 czerwca 2018 roku, muszą liczyć się również z poważnymi konsekwencjami w razie określonej liczby wykroczeń w ruchu drogowym.
Młody kierowca, jeżeli uzyska dwa wykroczenia przeciwko bezpieczeństwu w ruchu drogowym, będzie musiał przejść kurs reedukacyjny i ten okres próbny znowu mu się przedłuży o kolejne 2 lata.
Obawy przed styczniowymi zmianami sprawiły, że końcówka ubiegłego roku była dla ośrodków WORD-u ciężkim momentem. Chętnych do zdobywania uprawnień na starych zasadach było mnóstwo. Póki co w styczniu ośrodki świecą przysłowiowymi pustkami.
Koreańska firma BMC zainwestuje 175 milionów złotych w chojnowskim Dolzamecie. Firma, która do tej pory produkowała tylko łańcuchy, zajmie się produkcją części samochodowych. W regionie przybędzie ponad 300 dodatkowych miejsc pracy.
Zakład w Chojnowie będzie pierwszą filią południowo-koreańskiego koncernu BMC w Europie. Firma zajmuje się produkcją części samochodowych do silników.
그리고 저희들이 BMC에 관련된 회사들이 중국에 다 이야기할 수는 없지만 각 지역마다 지금
Firma będzie nadal produkowała łańcuchy. Chcemy rozwinąć to przedsięwzięcie i robić to na większą skalę. Oprócz tego będą tu produkowane części do silników samochodowych. Nasza firma ma być liderem na lokalnym rynku i firmą, do której ludzie chętnie przychodziliby do pracy.
남미라든가 북미라든가 또 아시아 지역에 전 지역에 다 나가 있습니다. 현대나 삼성이나.
Do końca marca firma stworzy linię montażową do produkcji części samochodowych. Ruszyła także rekrutacja. Potrzebni są zarówno inżynierowie, jak i pracownicy montażowi. W sumie firma zatrudni kolejnych 320 osób.
Jestem przekonany, że ta firma będzie kooperowała również z innymi chojnowskimi firmami. No, w ten sposób będziemy ubogacać gospodarczo naszą chojnowską ziemię.
Koreańczycy zainwestują w Chojnowie ponad 175 milionów złotych. Pełna produkcja ma ruszyć pod koniec 2017 roku.
Z mojej strony to już wszystko. Zapraszam jeszcze Państwa na prognozę pogody i do zobaczenia.